Nasze warsztaty zatytułowane są Wykrywanie mutacji w populacjach zwierząt.
Czy mutacje są szkodliwe? Najczęściej trafiają się takie, które też są neutralne, tak, dla naszego organizmu. Potem są szkodliwe, a mogą być pożyteczne mutacje i takie też się zdarzają.
Czy wy wiecie, co to są geny? Jest to cząsteczka, w której zapisana jest informacja o tym, jak wyglądasz, jaki masz kolor włosów, jaki masz kolor oczu. Nasz eksperyment składa się z dwóch etapów. Pierwszy etap ma za zadanie wybranie jakiegoś genu, w którym spodziewamy się mutacji i powielenie, czyli takie namnożenie tego genu w bardzo dużej ilości kopii w reakcji PCR. My tutaj będziemy mieli takiego zwierzaczka, nornika. Pobraliśmy od nich materiał do badań genetycznych. W jego DNA powielamy jakiś gen.
Mutacje to jest tak naprawdę mechanizm napędowy zmienności. To jest podstawa naszej zmienności na poziomie genetycznym, tak? Czyli hipoteza to w populacjach nornika zwyczajnego obecne są mutacje. I teraz testujemy. Trzeba właśnie przeprowadzić elektroforezę w żelu agarozowym po to, żeby zobaczyć DNA. Jest przepis na żel agarozowy. Ja dam tackę i trzeba założyć dwie zabezpieczające gumy. Tak przygotowaną tackę po włożeniu grzebienia wstawisz do lodówki. Drugi punkt. Odważ 0,75 grama agarozy, przesyp do kolby stożkowej. To chcę odmierzyć 5 ml buforu TBE. Super. Poproszę kolejną osobę, żeby uzupełniła wodą destylowaną do 50 ml nasz roztwór TBE. Dobra, ja to wymieszam. Kto będzie chciał teraz to przelać do kolby? Tak delikatnie wlewaj na sam środek, żeby pokryło naszą agarozę. Proszę wymieszać, ale delikatnie, tak jakbyście ciasto na pączki zagniatali. Do mikrofalówki proszę wstawić. Musimy to teraz podgrzać. Trzeba będzie pilnować, żeby nie wykipiało. W momencie, kiedy zacznie się gotować, wyłączyć i wyjąć kolbę. Wsadź kolbę i okrężnymi ruchami, o tak, dobra? Chłodź. Dam Ci termometr, żebyś monitorował 60 stopni, dobra?
50 coś.
Super, bardzo dobrze Ci się udało schłodzić. Dodamy teraz odczynnik, który spowoduje, że w świetle UV nasze DNA zaświeci. Weź tą kolbę i idź do lodówki. I trzeba, Jagoda, wylać to na tackę, która tą na trzeciej półce od góry, tak, wylać to bardzo delikatnie. Agaroza będzie nam krzepła w temperaturze lodówkowej, będzie się schładzała, zrobi się żelem.
Za 20 minut będzie żel gotowy. Będziemy przygotowywać miks do reakcji PCR. Otwórzcie mleczne, przezroczyste pudełka. Są tam dwie fiolki. Do każdej fiolki teraz będziemy robić miks PCR-owy.
Pierwsze, co musimy dodać, 8 mikrolitrów wody destylowanej.
Druga osoba z grupy zamyka fiolkę z wodą, a otwiera fiolkę HE3.
Ten odczynnik to jest enzym produkowany w naturze przez bakterie, po to, żeby bronić się przed swoim największym wrogiem, czyli wirusami, które potrafią zniszczyć bakterie. Takie wirusy nazywamy bakteriofagami. Ale bakterie też potrafią się bronić. Produkują takie enzymy, które my jako biolodzy wykorzystujemy właśnie jako narzędzie w naszych laboratoriach do cięcia DNA. Kolejny odczynnik dodajemy. Końcówki zrzucamy, pipety odkładamy.
To dotykacie małymi fiolkami.
Żeby wszystko, co dodaliście, pomieszać ze sobą. Tak jest, super. To urządzenie nazywa się termocykler. To urządzenie ma za zadanie utrzymywać określoną temperaturę w określonym czasie. My ustalamy, jaką temperaturę i w jakim czasie. I będziemy tą temperaturę 37 stopni utrzymywać przez 10 minut po to, żeby enzym pociął DNA. Możecie te sobie enzymy wyobrazić jak takie swoiste nożyczki. Mamy geny, które tniemy takimi nożyczkami, prawda? Jeżeli mutacja występuje, to nożyczki nie rozpoznają tej mutacji, nie rozpoznają tego miejsca i nie potną. Będziemy mieli jeden fragment. Jeżeli mutacji nie ma, mamy normalny, właściwy gen, to enzym, czyli nożyczki rozpoznają i tną na dwa fragmenty. Jeżeli ten gen ma mutację, nie ma cięcia nożyczkami, tak? Nie ma tego cięcia i mamy jeden prążek. Ale jeżeli mamy właściwy gen, to nożyczki rozpoznają, tak? Rozpoznają, tną i daje nam to w konsekwencji dwa mniejsze fragmenty, bo tną na dwie części, tak? I będziemy widzieć dwa prążki. Magda przynosi wasze próby na żel agarozowy, po to, żebyśmy mogli je zobaczyć swoimi oczkami. Już wstawiam, zobaczcie, do specjalnego urządzenia, który nazywa się aparatem do elektroforezy. Podłączamy elektrodę, tak, tylko trzeba pilnować, żeby było minus do minusa, plus do plusa. Włączamy urządzenie i napięcie powoduje, że nasze ujemnie naładowane cząsteczki DNA będą migrowały do ładunku przeciwstawnego, a więc do plusa. Ja przenoszę już żel i za chwilkę będziemy... Tak, ja zrobię tak, żebyście wy widzieli.
Wszędzie mamy pojedyncze, wyraźne pojedyncze prążki, czyli enzym nigdzie nie pociął tych produktów. Wszędzie są mutacje. 100% osobników, które tutaj Wam przyniosłyśmy, miały mutacje.